Cześć wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie. Znowu nagrywam tak znienacka, gdyż akurat skończył się festiwal zimowy Winterfest u nas w Lake Geneva, na którym nie byłam ze względu na brzydką pogodę. Bardzo nieprzyjemna się zrobiła aura ostatnio. Nie byłam, ale te rzeźby były, bo widziałam już w newsach. Przypomniało mi się takie wydarzenie z roku 2016. To również był festiwal zimowy w Lake Geneva, na który zjechało się masa ludzi. Tutaj przyjeżdżają z różnych stanów, nie tylko Illinois, czy no tylko, nie tylko te sąsiednie stany, ale również nawet z Alaski ludzie są, w tym roku byli z Alaski, ci co rzeźbili. Podobno, bo tak w newsach taka pani mówiła. Także zjeżdża się tu bardzo dużo ludzi, a Lake Geneva ma bardzo słaby system parkingowy, bo są parkingi, często gęsto oczywiście płatne i to solidnie płatne. Jest trochę miejsc wolnych, free parking, ale ogólnie jak na taką dużą liczbę turystów to jest bardzo, bardzo kiepsko, o czym zresztą ta komentatorka tam w tym filmiku, który pokażę, mówi, nadmienia. Ja Wam pokażę ten film z tego wydarzenia. To była sobota bądź niedziela, jeden z tych weekendowych dni, kiedy po prostu jest tutaj największy u nas ruch, kiedy najwięcej się zjeżdżają turyści. I co się stało? Ja jadę do sklepu gdzieś koło godziny, nie wiem, to była chyba gdzieś koło godziny 15. Ja, 15, 16 może to była. Dokładnie nie pamiętam, jakoś tak po południu. I nad Walmartem, z synem jechaliśmy, nad Walmartem patrzę, krąży helikopter z napisem, na brzuchu miał ten napis News na niebieskim tle. Czyli jakiś helikopter z wiadomości, te nasze tutaj lokalne, nie? Milwaukee. I ja się patrzę, Matko Boska, to coś tu musi się dziać, że oni tak kręcą z góry jakiś filmik tutaj o naszym miasteczku. No i dobra, spoko, żeśmy poszli, robili zakupy i ja nie byłam świadoma, co się dzieje. A się okazało, że na jeziorze pod wpływem ciężaru poszło może nie całkiem na dno, ale częściowo na dno, aż 15 samochodów. Gdyż ludzie Przyzwyczaili się od lat, że tutaj na tym jeziorze z powodu mrozów w styczniu lód jest gruby, mocny i nauczyli się tam parkować. Tego dnia już były takie jakby roztopy, taka jakby odwilż, słońce przyświecało, lód się złamał i na skutek tego poszły 15 samochodów poszło na dno. I już dokładnie nie pamiętam, ile z nich całkowicie się nie nadaje już do użytku, nie nadawało po wydobyciu, a ile się nadawało, ale poszłam, poszukałam na nowo tych wiadomości i okazuje się, że z 15 tylko 5 jeszcze nadawało się do jakiejkolwiek naprawy, a reszta już po prostu na stratę. Zaraz Wam pokażę filmik z tego wydarzenia. Było to coś niesamowitego, coś się zdarza niezwykle rzadko i świadczy moim zdaniem tylko o jakiejś takiej ignorancji, głupocie niektórych ludzi. No bo kto normalny parkuje swój samochód na zamarzniętym jeziorze? A to tutaj tak było, miało miejsce i pokażę Wam z tego filmik zaraz. No. Wróciliśmy z tego sklepu, pamiętam, jakoś tak koło 17 i już to było w wiadomościach, także pokażę, bo to taka ciekawostka jest po prostu. No i jeszcze, żeby uspokoić wszystkich, nikomu się nic nie stało, tak z ludzi, wiecie, także jak co, to tylko samochodom się stało, że po prostu niektóre się już nie nadają i no nie wiem, jak z tymi ubezpieczycielami tam ludzie załatwili sprawę, ale no nie wiem, jak to oni potem mieli. Do tej pory na tej mojej stronie, na stronie facebookowej mojego miasteczka ludzie się z tego śmieją, lokalsi nie mogą tego zapomnieć. To już się stało symbolem naszego miasteczka, właśnie ten incydent z tymi autami. No ale zobaczcie sami, pomyślcie, no kto to parkuje samochód na jeziorze? Weźcie, zobaczcie. No i zobaczcie, jaki 29 stycznia się post pojawił na naszej stronie. Winterfest is this weekend, don't forget where the free parking is. I oczywiście cała masa śmieszków, bo tu nie możemy zapomnieć wydarzenia, które miało miejsce końcem stycznia 2016 Anno Domini, czy Anno Domini 2016. Samochody, 15 samochodów, złamał się lód i niestety poszły na dno. Z tego mi się wydaje największe budzi ten GMC tutaj, bo <laughs> jest tam nawet komentarz odnośnie tego GMC, zaraz wam pokażę. O, here.
Tak ludzie tu komentują, śmieją się. No, sytuacja, powiedzmy, średnio śmieszna, zwłaszcza średnio dla tych właścicieli tych samochodów, no bo ja sobie potrafię po prostu wyobrazić ich jakieś rozgoryczenie, no ale głupota, no cóż, kosztuje, nie? Za głupotę trzeba płacić. Zaraz wam tutaj udostępnię filmik taki, jak to wyglądało. No dość takie, to jest niezwykłe zdarzenie, bo to raczej często się nie zdarza, ale Lake Geneva już z tego chyba na całe Stany jest znana. No, nie zapomnę tego, jak to było. Tutaj jest pokazane właśnie, to było w 2016, czyli już jakiś czas temu, jak te samochody poszły pod wodę. U nas jest kiepska sytuacja z parkingami. Znaczy są parkingi płatne i niepłatne, ale trzeba mieć bardzo dużo szczęścia, żeby w weekend, a zwłaszcza jak jest jeszcze ten festiwal zimowy, to żeby znaleźć miejsce na parking. No i ludzie postanowili zaparkować sobie autka na lodzie, na naszym jeziorze tutaj. No i tak właśnie wyglądało to. Dużo z tych samochodów ma numery rejestracyjne ze stanu Illinois. To nie tylko <laughs> Wisconsin taki jest. No, tak jak mówię, że no ciekawe, jak tam te no, insurance, te ubezpieczenia działały. Chyba nie dostali żadnych odszkodowań, może dostali, nie wiem. Także tak to wyglądało. Nie do wiary, ale tak było. Ja tam byłam zaraz następnego dnia nad tym jeziorem, już nie było śladu po żadnym aucie, tylko tam, bo tam straż pożarna wyciągała te auta na sznurku, tak jak widzicie, na takiej lince. No ale tak jak mówiłam już, że 10 samochodów całkowita strata z tych 15, które tam poszły pod wodę. Także takie to ciekawostki są w naszym miasteczku. Tego nie zapomni nikt. Na naszej lokalnej tutaj stronie to się z tego tak śmiali znowu. Ludzie sobie żarty robią, ale no, czy to jest takie bardzo mocno do śmiechu, to nie wiem. No niemniej jednak, no, za głupotę trzeba płacić. Kto to normalny parkuje na lodzie, na zamarzniętym jeziorze czy rzece? No. Tyle, że u nas te mrozy są naprawdę mocne, to ten lód jest gruby, jak nie wiem, ale to wtedy to topniało, to. No proszę, jak to wygląda. No. I 10 samochodów całkowicie było spisanych na straty wtedy. Także taka to ciekawostka z naszego miasteczka. Było też dużo gapiów, jak widać.